Agencja Rozwoju Regionalnego ARLEG buduje w Legnicy inkubator przedsiębiorczości. Inkubator ma być uzupełnieniem usług świadczonych przez agencję.
Inkubator przedsiębiorczości to przede wszystkim miejsce, gdzie firmy, przede wszystkim młode, ale nie tylko, znajdą atrakcyjną przestrzeń do prowadzenia działalności, przestrzeń biurową, ale również sale konferencyjne. Natomiast oprócz tego, że będzie zapewniona infrastruktura, będzie również pewien katalog różnych usług, które oferujemy. Usług często bezpłatnych, usług doradczych, na przykład pomagających pozyskiwać środki europejskie na temat możliwych źródeł finansowania. Będzie tutaj również ulokowany fundusz pożyczkowy. Także taka kompleksowa obsługa firm, które będą prowadziły działalność w inkubatorze, będzie zapewniona.
Niektóre z powstających biur są już zarezerwowane.
Część umów zawarliśmy jeszcze zanim tak naprawdę rozpoczęła się budowa, także to też jest dla nas bardzo ciekawy sygnał, mówiący o tym, że taka inwestycja jest w tym mieście potrzebna.
Niewątpliwym plusem jest to, że w takim miejscu spotka się wiele firm z różnych branż.
Dużą wartością jest też to, że w jednym miejscu będzie skoncentrowane bardzo dużo firm, bardzo różnych, bo na dzień dzisiejszy mamy chociażby sygnały czy umowy nawet z kancelariami prawnymi, mamy jednoosobowych przedsiębiorców, ale również sygnały od instytucji finansowych, które chciałyby się tutaj pojawić. Tak naprawdę bardzo wiele firm będzie mogło również sobie nawzajem świadczyć usługi, chociażby biuro księgowe, które również podpisało z nami już umowę najmu na kilka pomieszczeń biurowych.
Inkubator przedsiębiorczości będzie się mieścił w trzech budynkach przy ulicy Anielewicza. Jeden z nich to była siedziba Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Elewacja tego budynku została już zrobiona. Teraz czeka go remont wewnątrz. Obok niego powstaje drugi, nowy budynek, który będzie połączony z pierwszym. W podwórku buduje się również trzeci obiekt. Jak na razie prace idą zgodnie z planem.
Oczywiście no, zimę mieliśmy łagodną, także budowa nie przeszkodziła nam zima, budowa idzie zgodnie z planem. Budynek C, ten większy w, w, w dziedzińcu, mamy stan surowy skończony, jest stolarka okienna założona, rozpoczęliśmy tynkowania, natomiast, natomiast ten jest wyższy, nie można było go jednocześnie rozpocząć z tamtym, także tu jeszcze została nam jedna kondygnacja stanu surowego. No i rozpoczynamy od dołu ścianki działowe i zgodnie z planem zamierzamy ją zrealizować, tą budowę.
Nie, ponieważ termin wykonania to jest szesnaście miesięcy i wielu oso- osobom jakby wiele osób nie wierzy, że zostanie on dochowany. Jak na razie kierownik budowy, jak i wykonawca twierdzą, że nie ma obaw, żeby ten termin nie został dotrzymany.
Oprócz biur w inkubatorze będą mieściły się sale konferencyjne.
Samych biur netto będzie około półtora tysiąca metrów kwadratowych, natomiast budynek to jest trzy tysiące siedemset metrów kwadratowych. Są dwie duże sale konferencyjne, jedna na sto trzydzieści osób, druga na osiemdziesiąt, z tym, że sala większa ma też możliwość przedzielenia na dwie mniejsze, niezależne od siebie, także de facto mogą trzy niezależne grupy prowadzić w tym momencie, w tym samym momencie konferencję.
Inwestycja powstaje przy Placu Wolności, to prawie samo centrum miasta.
Atrakcyjność inkubatora będzie wynikała nie tylko z faktu, iż będzie to nowo powstały budynek z kompleksowym zapleczem usług doradczych, ale również faktu, że jest to ścisłe centrum miasta, gdzie tak naprawdę wszelkie ważne urzędy mamy w zasięgu marszu, nie trzeba poruszać się samochodem, więc z pewnością jest to jeden z argumentów przemawiających za tym, żeby właśnie tutaj ulokować swój biznes.
Inkubator Przedsiębiorczości zostanie oddany do użytku w październiku tego roku.